Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj trochę będzie bardziej wesoło, bo chciałem z Państwem porozmawiać o języku miejskim. Ja jestem chłopakiem ze wsi. Dzieciństwo spędziłem na wsi, na Kociewiu, gdzie słuchałem ludzi mówiących gwarą kociewską lub borowiacką. Później przeprowadziłem się do miasta Świecia, gdzie tam jest specjalnie, jak wiecie, tych mieszkańców tego miasta złośliwie nazywają Krzyżakami, a więc tu są wpływy widoczne języka też były niemieckiego. A więc, moi drodzy, później studia w Toruniu. Jak wiecie, wiele lat mieszkam w Kowalu, we Włocławku, <laughs> troszeczkę w Toruniu, a więc także po studiach byłem rok w wojsku, a więc mogę powiedzieć, że zetknąłem się również z tak zwanym językiem miejskim. Otóż, jak podają słowniki, język miejski to jest język, którym posługują się mieszkańcy miast. Jest on wynikiem procesu mieszania się, czyli dyfuzji gwar i języka ogólnego, który to proces stał się po II wojnie światowej zjawiskiem masowym. Jak wiecie, bardzo wielu mieszkańców wsi przesiedliło się do miast. Teraz jest czasami kierunek odwrotny. Mieszkańcy miast uciekają na wieś. Jedno jest pewne, że ten proces przyczynił się do powstania tak zwanych mieszanych języków miejskich. To jest bardzo ciekawe zjawisko. Moi drodzy, jednocześnie ta grupa, która opuściła wieś, udała się do miasta, nagle miała trochę więcej czasu, bo wiecie, na wsi tego czasu nigdy nie ma, zawsze jest coś do zrobienia. A teraz wrócił taki mieszkaniec miasta z pracy, włączył telewizor czy radio, a więc grupa ta zaczęła mieć taki bardzo łatwy dostęp do środków masowego przekazu, jak mówimy dzisiaj, do mediów, a więc i także uczestnicząc w życiu publicznym miała możliwość przekazywania innym swoich cech językowych, które są zabarwione środowiskowo, jak to się mówi ładnie, interdialektalnie. Tak, czyli są labilne, wariantywne, mówiąc troszkę bardziej naukowo, to właśnie ta baza społeczna wniosła do powojennego języka ferment rewolucyjny. Widać więc, że miejska polszczyzna mówiona wykazuje bardzo ciekawe, niesamowicie interesujące wewnętrzne skomplikowanie. Rozwój tych mieszanych odmian języka zmierza najczęściej w kierunku języka ogólnego, zwłaszcza w dużych ośrodkach miejskich. Ale składnik gwarowy i regionalny jest nadal znaczny. Co to znaczy? Że możemy Jak uważnie słuchamy tego, jak mówią inni, odkryć, że ten człowiek na przykład pochodzi z małego miasta czy ze wsi. Otóż można wskazać na kilka specyficznych układów językowych typowych dla polskich miast. Pierwszy to przypadek to miasta, w których dominuje język ogólnie, silnie rozwarstwiony, ze sporą ilością cech regionalnych, nie ma gwary, są różne postaci odmian mieszanych, na obrzeżach miasta, na obszarach dawnych wsi. Tu przykładem może być Kraków. Drugi przypadek to miasta, w których nie było gwary gospodarza i funkcja języka ogólnego jako kodu unifikacyjnego była dominująca. Pojedyncze izolowane cechy gwarowe mają charakter idiolektalny, na przykład Szczecin. I przypadek trzeci możemy odnieść do miast, w których język ogólny i gwara współistnieją ze sobą, tworząc obszar dwujęzyczny. Boże kochani, biedni cudzoziemcy, którzy uczą się polskiego, prawda? Jak tu zrozumieć, co taki człowiek, no Polak mówi? Ho, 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 to już wymaga, to jest wyższa szkoła jazdy. Otóż tak, to był obszar dwujęzyczny, gwara zachowuje status języka, którym posługują się wszystkie środowiska społeczne. To są typowe miasta śląskie czy kaszubskie. I przypadek czwarty to miasta będące obszarem dwujęzycznym, ale z wyraźną tendencją do wytwarzania odmiany mieszanej. Są tutaj widoczne bardzo silne interferencje językowe. Przykładem mogą być Katowice. I uwaga, przypadek piąty, zachodzi w niektórych miastach wielkoprzemysłowych, ściągających ludność różnojęzyczną, ale mających swoją własną gwarę. Ma wtedy miejsce podwójna integracja ludności napływowej z językiem ogólnym i z miejscową gwarą. Proces ten przebiega bardzo indywidualnie w różnych środowiskach społecznych. Otóż, proszę Państwa, wskazane procesy integracyjne obfitują w liczne zjawiska interferencji, rozchwiania normy, wzrostu form dewiacyjnych, hiperpoprawnych oraz uzasadniają niewątpliwie znacznie zwiększoną wariantywność miejskiej polszczyzny. Wariantywność ta daje się zauważyć na wszystkich poziomach języka, zarówno zatem w odmianie do systemu gramatycznego, jak najbardziej może w odniesieniu do zasobu słownictwa. Przepraszam Państwa, ten telefon mnie troszeczkę tutaj rozproszył. Otóż dla języków miejskich bowiem równie ważne jest zróżnicowanie geograficzne.
Dialektalne jest zróżnicowanie społeczne, społeczno-zawodowe, co może oznaczać, że spory udział elementów socjolektalnych, zwłaszcza w warstwie leksykalnej i frazologicznej. Proszę Państwa, no jak ten język miejski, jakie może mieć jeszcze nazwy? Można by go określić jako polszczyzna miejska, polszczyzna mieszkańców miast, gwara miejska. To są wszystkie terminy synonimiczne. A teraz na koniec chciałbym, żebyśmy przeczytali opis zmieniającego się miejskiego słownictwa Warszawy. Posłuchajcie. Poradnik językowy dla wybierających się w odwiedziny do Warszawy Polaków z zagranicy. To jest krótki tekst, myślę, że warto go posłuchać. Warto go posłuchać. Ja go przeczytam Państwu taki fragment, no i zobaczymy, a na następnym odcinku przedstawię Państwu dalsze teksty. Posłuchajcie, zatem pierwszy tekst, autorem jego jest Marian Załucki. Przepraszam, żartowałem. Tekst został opublikowany w 1974 roku. Posłuchajmy. O, ja teraz zdejmę okulary, będzie mi łatwiej czytać. Posłuchajmy. Bo w obecnej polszczyźnie co krok to pułapka, czyli tak zwane robienie wariata. Na młodą dziewczynę mówi się babka, na garsonierę mówi się chata. Przy czym z babki w chacie wtedy masz pociechę, gdy cizia jest fajowa, czyli babka w dechę. Taki zaś ruch ręką wyraża świadomie, że dama na najwyższym światowym poziomie, czyli jak w Warszawie mówi się i słychać, dziewczę ma na czym usiąść i ma czym oddychać. Nie dajcie się omamić czułych słów urokiem. Na przykład tata z mamą to spirytus z sokiem. A czyniąc tę miksturę, dbają polskie dziadki, żeby w niej było więcej ojca niźli matki. <laughs> Również chały w piekarniach dzisiaj się nie szuka, chała to rzecz duchowa, film, powieść lub sztuka. <laughs> Nie należy jednakże, gdy sztuka wspaniała, zginać ręki z zachwytem, mówiąc: taka chała. Kiedy zjeść coś zapragniesz, bowiem pora już ta, mówisz damie wytwornie: rzuciem coś na ruszta. Przy czym wiedz, że trucizna taka zwykła to lizol, ale to, co podają w Orbisie, to bryzol.
I mylić nie należy, całkiem różna treść. Można śmiało wtrajać, wtrząchać, czyli jeść. Słowo truć dzisiaj inaczej pojmuje warszawiak. Nie ten truje, kto karmi, lecz ten, co przemawia. <laughs> Gdy cię więc przypadkiem truje jakaś postać, że w Warszawie wszystko można teraz dostać, odpowiedz: mowa trawa, nie daj się ogłupić. Dostać nic nie można, wszystko trzeba kupić. <laughs> I tu do najważniejszej przejdziemy z gramatyk, czyli do najczystszej pozycji języka. 10 złotych to dycha, 1000 złotych to patyk, a 500 to brudas, względnie pół patyka. Jeśli idzie o pieniądz, to panuje zasada, że jak masz, to w porządku, czyli mucha nie siada. Gdy jest forsa, jest cizia i szkło, czyli flachy, i zabawa do rana, czyli ubaw popachy, i szałowe uciechy, i kuszące uśmiechy, i choć cizia za budkę skrzyżuję oddechy, choć cizia za budkę skrzyżuję oddechy. O, teraz poprawnie przeczytałem. <laughs> Bez pieniędzy natomiast chodzisz ze smutnym obliczem, bo jak mówią w Warszawie tuż pod Mickiewiczem, wysiadka, czyli krewa, czyli leżem i kwiczem. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Troszkę Państwu opowiedziałem językiem naukowym, ale i potocznym o miejskim języku, czyli mówiąc inaczej, o polszczyźnie miejskiej, polszczyźnie mieszkańców wsi lub gwarze miejskiej. Dziękuję bardzo. Film okaże się w mojej playliście Mów do mnie po polsku. Zapraszam. O, widzicie, lecą karteczki. Tak, zapraszam serdecznie, bo ktoś tam się dobija, usiłuje się dodzwonić, a ja nie mogę czasu trwonić. Muszę z Państwem rozmawiać, bo taka moja rola, ale ktoś chce ze mną pogadać, taka jego wola. Dziękuję bardzo. Dobranoc, polecam się. Oglądajcie mój kanał. Trzeba przeżyć kwadrans z Magiem. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje. Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie, przesyłajcie bliskim znajomym. Cześć!